Kapitalny mecz Luki Jowicza, który zdobywa dwa gole w swoim powrocie, jeśli chodzi o Eintracht Frankfurt. Eintracht wygrywa 3-1. No i Luka Jovic może powiedzieć, no nie debiut, no debiut jeśli chodzi o powrót, tak, bo wcześniej występował w Eintrachcie, ale przyszedł przecież z Realu Madryt. No właśnie, dzisiaj podsumowanie praktycznie dwóch meczów, bo poprzednio praktycznie tutaj te mecze już komentowałem, czyli Bayern kontra Freiburg 2-1 i Eintracht Frankfurt kontra Schalke. Przede wszystkim skupimy się tutaj na meczu Eintracht Frankfurt kontra Schalke, no bo to jest mecz po prostu zaskakujący, ważna też po prostu postać, jeśli chodzi o piłkarza Schalke. Co to za młody zawodnik, który po prostu tutaj może być nadzieją, jeśli chodzi o Schalke, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, obszerny film na temat Bayernu Monachium robiłem już praktycznie na moim kanale, jest komentarz do tego spotkania. Bayern Monachium wygrywa, ale jest to zwycięstwo pyrrusowe, ledwo, ledwo praktycznie Bayern Monachium wygrał, ale no nikt nie będzie potem rozliczał, tak jakby Bayernu, liczy się po prostu wynik zwycięski i taki ma Bayern Monachium na swoim koncie. 2-1 wygrywa Bayern. W tym świetny, kapitalny mecz, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, ale no, ta gra jest niesatysfakcjonująca. Są pewne obawy, jeśli chodzi o Bayern, jeżeli tak będzie dalej po prostu grał, prezentował się Freiburg, który jest praktycznie w połowie tej tabeli, no to Bayern będzie miał problemy, tak żeby być jedynką na koniec sezonu. Dobra, kolejne spotkanie to chciałbym dzisiaj praktycznie omówić, a więc Eintracht Frankfurt kontra Schalke. I tutaj 3-1, dwa gole Luki Jowicza, super praktycznie powrót, jeśli chodzi o tego zawodnika do Eintrachtu Frankfurt. Udany, no niektórzy mówią debiut, no nie wiem, czy to jest debiut, no bo wcześniej występował przecież, no debiut w sensie powrotu, bo rzeczywiście wpisał się tutaj na listę strzelców. Przepiękna pierwsza bramka, jeśli chodzi o Lukę Jowicza, strzelił praktycznie do bramki z 2-3 metrów pod ladę, jak się to mówi, tak, pod samą po prostu poprzeczkę. Drugi gol też piękny, z jaką lekkością mu to przyszło. No widać, tak, to jest jego praktycznie naturalne miejsce, środowisko i Eintracht będzie zadowolony z Luki Jowicza i Luka Jovic wie, że to jest jego praktycznie miejsce, jeśli chodzi o klub. Mi się przypomina trochę sytuacja jak z Immobile, który nie mógł się odnaleźć, jeśli chodzi o karierę swoją piłkarską, występował w Borussii Dortmund, ale kto pamięta praktycznie Immobile w Borussii, natomiast teraz sobie świetnie radzi, jeśli chodzi o Lazio, Rzym. No są tacy po prostu zawodnicy, którzy odnajdują się w pewnych klubach, być może tak jest właśnie w przypadku Luki Jowicza. Oczywiście debiut o niczym nie świadczy, bo może po prostu kolejne mecze mogą być gorsze w wykonaniu tego zawodnika. Schalke, nie oszukujmy się, też nie był jakimś wymagającym przeciwnikiem. Schalke po prostu pikuje, jeśli chodzi o formę, dyspozycję, ale tu jest świetny piłkarz Matthew Hoppe. Ja nawet taki zrobiłem wpis na Twitterze, że Hoppe, czyli nadzieja praktycznie dla Schalke, być może będzie tą nadzieją.
No ostatnio miał hat-tricka, młody zawodnik 19-letni, który przyszedł praktycznie ze Stanów Zjednoczonych. To kolejny zawodnik, który jest spoza tutaj tak Europy, który dołącza do właśnie topowej drużyny europejskiej, do topowej ligi w Europie i który sobie daje radę, tak? To kto by wcześniej praktycznie pomyślał. Natomiast rzeczywiście Matthew Hoppe, no ja mam pewne obawy, tak, no bo jest on nadzieją dla Schalke, bo może dziś po prostu podreperować ten bilans bramkowy, jeśli chodzi o Schalke, ale z drugiej strony jest po prostu też przekleństwem dla Schalke, bo znając życie już po prostu ustawia się lista potencjalnych tutaj właśnie klubów, agentów piłkarskich, znaczy klubów, tak, scoutów, którzy po prostu chcą pozyskać tego zawodnika. No i Hoppe jest nadzieją Schalke, ale nie na długi czas po prostu, bo bardzo szybko pewnie opuści ten klub. Natomiast on szybko się rozwija, przecież przyszedł dopiero w tamtym roku, tak, w 2020. Pierwsze mecze miał praktycznie chyba w listopadzie, a już taki po prostu genialny. Ten rok wydaje się, że to będzie rok tego piłkarza. Natomiast to i tak nie pomogło, jakby jego świetny występ, jeśli chodzi o Schalke, no tak mówię, on tylko może po prostu Schalke podreperować, no nie zbawi Schalke, bo to muszą być liczne wzmocnienia, transfery. Natomiast jeśli chodzi o Eintracht Frankfurt, rzeczywiście Andre Silva zdobywa bramkę w 28 minucie, Luka Jovic 72 oraz 91 minuta. Zobaczmy sobie, jeśli chodzi o Eintracht. No Eintracht zdecydowanie lepszą był drużyną, ale też Schalke to taki, można powiedzieć, tak, drużyna, no chłopiec do bicia, brzydko mówiąc tak, z całym szacunkiem oczywiście, no ale pokazują to statystyki, jak Schalke praktycznie od roku wygrało tylko jeden mecz, no to tutaj raczej po prostu drużyny, które przyjeżdżają i walczą Schalke, no to chcą po prostu wywieźć tutaj takie zwycięstwo. Eintracht Frankfurt 17, Schalke 4, strzały na bramkę 11-1, widać przewagę praktycznie jeśli chodzi o Eintracht, 68% posiadania piłki, no i podania 646, 307. Jestem ciekaw, czy to po prostu będzie znowu powrót tego Eintrachtu wielkiego, który był kilka lat temu, jak był właśnie Niko Kovac. Wiadomo, że po prostu ten Eintracht już nie funkcjonuje, no tak jak to było kiedyś, no bo część z tych zawodników opuściła Eintracht, chociażby Rebic poszedł do Milanu. Natomiast czy Luka Jovic do Realu, on teraz jest w Eintrachcie, ale na wypożyczeniu, tak, więc dalej jest zawodnikiem Realu. Ale no fajnie, tak, no fajnie po prostu, bo strzela te gole, występuje, no po co tam ma być w Realu Madryt, grzeje ławkę i nic nie występuje, nie gra, tak, chłop zdobywa gole, bo po prostu marnuje się, też przepiękną praktycznie bramki zdobywa. Wydaje mi się, że to będzie to, tak, to będzie właśnie to, że Luka Jovic jednak się rozstrzela, po prostu udany debiut, że to nie jest sytuacja jakby jednego meczu. Oczywiście inni przeciwnicy będą wymagający, zabetonują tutaj tak swoją bramkę, więc to nie będzie takie proste, ale i Luka Jovic będzie miał tutaj te gole, wydaje mi się, na swoim koncie, po prostu będzie miał on po prostu te gole na swoim koncie.
Zobaczmy sobie na składy. Tak wyglądały właśnie te składy, jeśli chodzi o... No tutaj trzeba powiedzieć wprost, tak, że ta pierwsza bramka, którą zdobył praktycznie, tak, tutaj piłkarz Schalke, Hope, to jest taki prezent ze strony właśnie Trappa, tak, tutaj Trapp praktycznie nie dogadał się z obrońcą i to wykorzysta Hope, potem padła bramka. No ale mimo wszystko tutaj po prostu mamy tutaj mimo wszystko jakby dobry występ, tak? Dobry występ, jeśli chodzi o Hopa. Na tle Schalke. Schalke może kiepsko się prezentuje, ale Hope dobrze się prezentuje w tej drużynie. No i Silva też. Wydaje mi się, że tutaj też jest fajne to, że Silva nie będzie przeszkadzał Joviczowi, a raczej będzie uzupełnieniem tego zawodnika. Obym się nie mylił, tak? Obym się nie mylił, bo może się okazać, że po prostu będzie mu zazdrościł i będą się wykluczać, to byłaby kiepska sprawa. Natomiast wydaje się, że oni powinni się uzupełniać, ale bez przesady, to jest też jeden mecz, tak? No nie oszukujmy się. Dobrze się wstrzelił praktycznie Jovic, no bo pod kątem jego kariery pierwszy mecz Schalke to jest idealnie, tak? Gdyby dostał na przykład Borussię, nie wiem, czy miałby szansę na to, żeby zdobyć w ogóle gola. Więc tutaj rzeczywiście dobrze się po prostu strzelił w tym pierwszym meczem, powrotem, tak? Wkupił się w łaski kibiców, wraca, niektórzy mówią jako syn marnotrawny. Nie wiem, czy jako syn marnotrawny, tak, no przecież Eintracht zarobił na jego transferze, natomiast kompletnie się nie odnalazł, jeśli chodzi o Real Madryt, ale to już jakby inna sprawa, komentowałem to w innym filmiku, możecie zobaczyć ten filmik na moim kanale. Także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Eintracht Frankfurt kontra Schalke. Oczywiście jeśli chodzi o podsumowanie poprzednich meczów, to już mówiłem na ten temat. Borussia kontra Mainz 1-1, no po prostu to jest śmiech na sali, żeby Borussia zremisowała z Mainz. Stuttgart kontra Borussia, remis 2-2, Köln kontra Hertha 0-0, Krzysztof Piątek nie wpisał się na listę strzelców, oczekiwaliśmy tego, że padną jakieś bramki, tak się nie stało, Werder Brema pokonuje Augsburg 2-0. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.